<clears throat> No, jak widzicie, tak. Mam strój Ironmana. Działający w końcu mod na Ironmana. Pff, łapa w górę. A tak na serio, witam was serdecznie po króciutkiej przerwie na moim kanale. Było po prostu za gorąco i nie chciało mi się nagrywać, a wiecie, jak się nie chce nagrywać, to po prostu się nie nagrywa i to jest chyba logiczne, ponieważ wtedy odcinek nie wychodzi zbyt dobrze. Mam dzisiaj wam do przedstawienia bardzo fajnego moda, jest to Hulk. Troszeczkę Hulkbuster, to się tak nazywało, to była zbroja Ironmana. Jak wiecie, kto oglądał Avengers, oczywiście łapa w górę i co? Lecimy z maratonem, ponieważ mnie nie było, jak chcę wam to jakoś łagodzić, tak, żeby nie było, więc pamiętajcie, zaczynamy od 2000 łap na następny odcinek GTA, tylko 2000, będziemy zwiększać to pewnie po 1000 i co? Przechodzimy do modyfikacji. Jak widzicie, to jest nasza zbroja, nie? Jak coś mam tak słuchawkę, żeby coś słyszeć, że ja coś mówię, nie? Że słyszę i jest nasłuch, nie? Odsłuch. Nieważne. <laughs> I tutaj mamy zbroję naszego Hulkbustera. Spacją oczywiście latamy. Jak widzicie, mamy wszystko pokazane na ekranie, mamy wszystkie jakieś czytniki i tak dalej, i tak dalej. I spokojnie możemy sobie tutaj gdzieś wylądować, nie wiem, na przykład tutaj, w tym miejscu i oczywiście spację, żeby wylądować. Jak widzieliście, straciłem armor i znowu to zrobiłem. Jak widzicie, na dole jest taki pasek i on po prostu się zmniejsza do poziomu 0, on się potem odnawia, ale gdy on spadnie do poziomu 0, tracimy życie. Jak widzicie, to jest nasza zbroja, naprawdę fajnie wygląda. Strasznie mi się podoba. No i co robimy, żeby strzelać? Prawym przyciskiem oczywiście strzelamy. On tak jakby nakierowuje automatycznie na przykład na nasze pojazdy, koła i tak dalej, żeby nam łatwiej było strzelać. Możemy oczywiście uderzać. Teraz jeszcze jedna sprawa. E możemy zmieniać nasze bronie, więc jeżeli oczywiście shiftem tak biegamy, w ogóle mega to wygląda, efekty dźwiękowe i wszystko to świetnie działa. No i spróbujmy teraz dartsem, czyli tym, co tutaj mamy, czyli naszą namierzającą jakby strzałką, strzelić właśnie w naszego przeciwnika lub po prostu przechodnia, ponieważ to nie był przeciwnik oczywiście i jak widzieliście, automatycznie on namierza naszą, no i jak widzicie, nawet z powietrza mogę złapać takiego i samą naprowadzającą strzałką trafić naszego przeciwnika, no i on umiera na raz, ponieważ no to jest jednak Hulk, tak, i Hulkbuster, więc no jeżeli umrzemy, oczywiście robi się tak coś takiego, nie? Chciałem wam to też pokazać. Teraz wam pokażę menu, jak to wygląda. Klikamy Ctrl N naszej modyfikacji, pojawia się nasze menu, klikamy piątkę na naszym numlocku i możemy sobie tu wybrać, jakie chcemy zbroje. Ja sobie zainstalowałem właśnie tego Hulkbustera, którego widzicie tutaj. No ale mamy też na przykład Mark 3. Mark 3 wygląda w taki sposób, jak widzicie teraz na ekranie, troszeczkę zbugowane, ponieważ mam zainstalowane. <laughs> Co to jest? What the fuck? Mam też samonaprowadzające rakiety. No i jak widzicie, naprowadzają aż dwa cele. Więc No nie powiem. Kozak mod, co dalej? Następną sprawą oczywiście E jest to Hand Laser Beam i to po prostu, jak znacie pewnie z Avengersów, to jest nasz Laser Beam, który jak widzicie ma swój cooldown, czyli musimy, nie mamy zbyt dużo czasu, żeby go używać, znaczy zbyt dużo, nie wiem jak to się nazywa, zbyt dużo mocy, żeby go używać, więc co dalej? Repulsor Beam, czyli podwójny repulsor, czyli ten już jest o wiele mocniejszy, on tak jakby ładuje dwa i po prostu ich używa, więc po takich dwóch uderzeniach dany samochód, no już nie ma szans, no jak widzicie, a w tym momencie nawet po jednym on po prostu zostaje zniszczony, nie? Destrukcja niesamowita. Chest Repulsor Beam, czyli w tym momencie mamy repulsor z naszej klaty. Dokładnie. Czyli z naszej klaty jest taki repulsor, który no jest jeszcze mocniejszy od tamtego, jeżeli oczywiście trafi. No a czasami nie trafia po prostu, no i on niszczy wszystko. To jest taki ultra mega rozpierni. No dalej to już mamy tylko machine gun, więc ja sobie odlecę naszym Hulkbusterem, ponieważ nie ma sensu on tutaj walczy. Oczywiście możemy też na luzie sobie tutaj pięknie walczyć z naszymi na przykład helikopterami, co w ogóle jest mega sprawą. Właśnie strasznie trudno trafić helikoptery, to jest jedyny minus. No ale jak już to zrobimy, to po prostu panowie umierają. Więc to było na tyle. 2000 łap, lecimy z następnym odcinkiem. Wiem, że to będzie dla was łatwe. Ja od was po prostu dużo nie wymagam, ale chcę po prostu, żebyście mnie zmotywowali, ponieważ jest mi strasznie ciężko nagrywać w takiej temperaturze, naprawdę jest mi ciężko. A gdy widzę łapki, po prostu jest przyjemniej, a przy okazji, jak wiecie, więcej osób zobaczy dany film, tak? Chociaż niestety to niestety nie działa, ponieważ YouTube się zmienia i teraz bardziej, no to nie jest zbyt po prostu wasze polecenie udostępnienia zmieniają sprawę, a nie to, że ktoś da łapkę. No ale łapki mnie motywują, więc jak chcecie, to dawajcie. Na razie, cześć, 2000 łap, następny odcinek.